Bracia, zachęcam was ja, więzień w Panu, abyście postępowali w sposób godny powołania, do jakiego zostaliście wezwani, z całą pokorą i cichością, z cierpliwością, znosząc siebie nawzajem w miłości. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało i jeden duch, bo też zostaliście wezwani do jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, ten, który jest i działa ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Moi kochani, widzicie, jak święty Paweł rozpoczyna ten fragment listu do Efezjan, że jako argument za to, że upomina chrześcijan i zachęca ich, ażeby w odpowiedni sposób postępowali, stoi to, że jest więźniem, więźniem w Panu. Ludzie na ogół, kiedy słyszą, że ktoś wyszedł z więzienia, to tak z dystansem patrzą na takiego człowieka, bo nigdy nie wiadomo, co w nim się kryje. A święty Paweł się tym szczyci. Mówi, ja byłem w więzieniu ze względu na Pana. Oczywiście, że co innego jest być w więzieniu z powodu wyznawania wiary, a co innego jest być z powodu przestępstwa. Ale właśnie z takiej perspektywy więźnia święty Paweł daje dalsze pouczenie. Więzień, który jest zamknięty w więzieniu, musi po prostu być spokojny i to wtedy najłatwiej mu takie więzienie przechodzi. I święty Paweł mówi, że takie postępowanie więźnia, czyli zachowanie spokoju, cichości, pokory, jest najlepszym sposobem, ażeby przetrwać czas niewoli. I zachęca, abyśmy w podobny sposób traktowali tą naszą doczesną drogę. Zachowali pokój, cichość, cierpliwość wzajemnie względem siebie, okazywali sobie miłość. Bo przecież wszyscy w jakiś sposób jesteśmy wygnani na ten świat, ażebyśmy mogli powrócić do domu Ojca kiedyś. A skoro jesteśmy więźniami tego świata, to lepiej być więźniami w Panu, czyli takimi, którzy postępują zgodnie z nauczaniem Chrystusa, pełni Boga, kierowani Duchem Świętym. W ten sposób stanowimy jedno ciało Chrystusa i to ciało ukrzyżowane i zmartwychwstałe. Panie Jezu, Ty nas łączysz na tym świecie po to, by w całej pełni w sobie połączyć nas po śmierci. Niech będzie Tobie cześć i chwała na wieczność całą. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.